Witamy w EPODEX. W tym filmie pokażemy Ci, jak używać farby wapiennej EPODEX, aby uzyskać estetyczny, postarzały i przytulny wygląd ścian. Do tego potrzebne będą następujące materiały: farba wapienna EPODEX, WP pigment do zabarwienia farby wapiennej, wiadro do mieszania, taśma malarska i folia ochronna, trzepaczka do mieszania, miękka szczotka do nakładania farby wapiennej. Podłoże powinno być stabilne, suche i wolne od kurzu oraz substancji oddzielających. Zabezpiecz miejsce pracy folią ochronną. Krawędzie oklej taśmą malarską, aby uzyskać czyste wykończenie. Farbę wapienną można nakładać w jednej lub w dwóch warstwach. Dla najlepszego efektu zalecamy dwie warstwy, zużywając podobną ilość materiału na każdą z nich. Wymieszaj proszek farby wapiennej z wodą w podanej proporcji. Dodaj WB pigment w zalecanej ilości, aby zabarwić mieszankę, a następnie całość wymieszaj trzepaczką. Nałóż pierwszą warstwę przy użyciu miękkiej szczotki. Zacznij od malowania pojedynczych kształtów chmur, a następnie wypełnij przestrzenie między nimi, aby je ze sobą połączyć. Zalecamy mieszanie farby co 10-15 minut podczas malowania, ponieważ szybko się osadza. Cząsteczki wapna opadają na dno. Odczekaj przed nałożeniem drugiej warstwy. Przed każdym użyciem dokładnie wymieszaj farbę, szczególnie jeśli stała przez dłuższy czas. Szczegółowe instrukcje znajdziesz na stronie każdego produktu. Miłej pracy z naszymi produktami. Zespół EPODEX.